Witam serdecznie ponownie z działki. Tym razem wam powiem, że może niekoniecznie, żebyście brali ze mnie przykład. Mam porządek do zrobienia na działce i nie mam kiedy tego zrobić, więc zaryzykowałam, to zrobiłam dzisiaj. Rozsadziłam budleje. Miałam budleje posadzone wszystkie trzy obok siebie. Tu została środkowa część jednej trójeczki i tu mam środkową część drugiej trójeczki, a resztę rozsadziłam, przycięłam, rozsadziłam. Jak kupiłam, wydawało mi się, że będą piękne trzy kolorowe, jakie razem posadzę. A się okazało, że jedna drugiej miejsca zabierała. Miałam jedną pojedynczą, jak zobaczyłam, jaka jest różnica między pojedynczą, no to wiedziałam, że muszę je rozsadzić. Ale nie miałam kiedy. No i teraz pytanie, czy one ruszą, czy nie za szybko są przycięte, bo o przesadzenie to się akurat nie martwię. Nawet jak jest zimno, to gleba już nie zamarza. Ale pytanie, co z górą. Więc pod tym względem nie bierzcie ze mnie przykładu. Co prawda do tej pory za każdym razem, jak ryzykowałam, to mi się udawało. No ale czy mi się uda tym razem? Przy okazji musiałam też przesadzić hortensję. Tu jest jedna przesadzona. Tu jest druga przesadzona. Akurat o hortensję się mniej martwię, bo tak jak mówię, gleba nic im nie robi, a góra i tak już była przycięta. Więc takie to są porządki w ogrodzie. Ciąg dalszy. Przesadzanie, pewnie też tak macie. Najmniej fajna praca, czyli przerzucanie kompostownika. W zeszłym roku w tej jednej komorze wszystko zbierałam. Teraz przerzucam to na drugą stronę, bo trzeba go przerzucić. To będzie druga część. Ona będzie na jesieni wybrana, bo się przekompostuje. Bo to, co z góry właściwie ściągam, to jest jeszcze do przekompostowania, ale już pod spodem dostaje się do czystego kompostu swojego własnego. Także to jest kolejna rzecz, czynność, którą się wykonuje na początku wiosny. Tak. No teraz to jakoś za dużo nie widać. Chciałabym Wam pokazać, jakie mam tutaj złoto. Ale tego złota nie ma porówno. W jednych miejscach jest więcej, w drugich mniej. I teraz akurat nie widzę, żeby Wam pokazać tego więcej. Ok. Oto dlaczego kompost musi być zróżnicowany. Wtedy mamy takie złoto, zobaczcie. I to jest właśnie złoto. Dzięki temu w ogóle nam się ten kompost przerabia. Ja tutaj mam trawę połączoną z różnymi jeszcze gałązkami. Dlatego złoto mi tutaj pięknie działa. No szkoda, że nie mam tak po całości. Chciałabym mieć tak po całości, ale nie jest też tak najgorzej. Może się nie uwidaczniają od razu wszystkie, ale ogólnie jest złoto. Ogólnie pracuje.
Także życzę wam, aby wam też się udawały takie zbiory. Jak stoję, to może tak nie widzicie wysokości tego, ale to jest trochę, wiecie? To ma trochę swojej głębokości, wielkości, szerokości. Więc to nie jest takie, że to jest takie heja, wiecie. Przerzucam sobie warstwami. Ma dobre pół metra wysokości. Ten mój druga komora. Na mojej działce z jedną komorą się nie mieściłam, dlatego mam dwie. Oczywiście spece będą miały jeszcze uwagi, że powinna być przerwy. Powinien być dostęp powietrza. U mnie jest dostęp powietrza, dlatego że mój kompost jest nigdy nie przykrywany. Czasami go podsypię takim kultywatorem do kompostów, do szybszego rozrabiania. A dobrze jest też zalewać jedna kostka drożdży w 10 litrach wody i podlewać kompost. Wtedy też będzie się dobrze przerabiał.
Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli Wam się coś przydało, to fajnie. Jeżeli nadal chcecie śledzić ze mną drogę działań ogrodniczych w roku 2022, to zachęcam do subskrypcji kanału. Proszę również o pozostawienie po sobie śladu w postaci komentarza lub lajka. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia.